Thank you very much, dear present in the media, in the, in this session hall. You know, over the last couple of days, I don't know how to welcome and greet everybody because I cannot say good morning or can say good afternoon or good evening.
Na tym posiedzeniu w ostatnich dniach, cóż, nie wiem jak wszystkich powitać. Nie mogę powiedzieć dzień dobry, czy może dobry wieczór powinienem powiedzieć.
And I cannot, and that's true,
I to prawda,
because every day, for some people, this day is not good.
ponieważ codziennie
For some people, this day is the last one.
jest dzień niedobry dla kogoś, dla wielu, dla różnych osób to może być ostatni dzień.
I speak today now about my citizens, citizens of Ukraine, who are defending
Teraz mówię o obywatelach, obywatelkach Ukrainy, którzy bronią
by paying the ultimate price,
i płacą najwyższą cenę. Bronią kraju i płacą najwyższą cenę.
they defending freedom.
Bronią swojej wolności i jestem bardzo szczęśliwy ze względu na to, co tutaj widzę, ze względu na to, co tutaj usłyszałem.
I'm very happy that what I've seen here now and heard here now, I'm very glad to sense this mood, the uniting, unifying mood.
Bardzo się cieszę, że mogę poczuć tę atmosferę zjednoczenia i cieszę się, że wszyscy się zjednoczyliśmy, wszystkie państwa członkowskie Unii Europejskiej, ale nie wiedziałem, że taką cenę będzie trzeba za to zapłacić i to jest tragedia dla mnie, dla każdego Ukraińca, dla naszego państwa.
I'm happy that we have unified today, all of you, all the countries of the European Union. But I did not know that this is the, that this is the price that we'll have to pay. And it's a tragedy for our, for me, tragedy for every Ukrainian, tragedy for our state. I mean, this, this high price, very high price.
To jest bardzo wysoka cena, którą płacimy.
Thousands of people who were killed, two revolutions, one war,
Tysiące ludzi ginie, dwie rewolucje i jedna wojna.
and five days of full-scale invasion of the Russian Federation.
Pięć dni inwazji prowadzonej na pełną skalę, inwazji Federacji Rosyjskiej przeciwko Ukrainie.
You know, I am,
Wiedzą Państwo,
I'm not, I don't read off the paper, off the sheet,
nie będę czytał z kartki,
because the paper phase in this, in the life of my country has ended.
ponieważ taki okres w historii mojego kraju już się zakończył.
Now we're dealing with reality. We're dealing with killed people, real life, you know?
Teraz musimy patrzeć na to, jaka jest rzeczywistość. To są prawdziwi ludzie, to są prawdziwe ludzkie życie.
And, you know, I believe that
I wierzę w to,
we today,
że dzisiaj
we're giving lives for values, for rights, for freedom, for the desire to be equal as much as you are.
poświęcamy życie za wartości, za wolność, za to pragnienie bycia równym, tak jak państwo.
We are giving away our best people, the strongest ones, the most value-based ones.
Tracimy najlepszych ludzi, najsilniejszych, najbardziej wartościowych.
Ukrainians are incredible.
Ukraińcy są niewiarygodni.
And very often we love to say that we will win ev- over everyone.
I bardzo często, tutaj chcę powiedzieć, przezwyciężymy każdego, wygramy z każdym i jestem bardzo szczęśliwy, że Państwo nie tylko o tym mówią, ale też to widzą i rzeczywiście wygramy z każdym.
And I'm very happy that you are not only talking about it, but you can see that. And we indeed, we will overcome everyone. And I'm sure, I'm convinced,
Jestem pewien, jestem przekonany.
there is an expression, Ukrainian choice, European choice of Ukraine.
Jest takie wyrażenie,
That's what we're striving for, and that's where we're going to, and we went to.
Europejski wybór Ukrainy to jest to, do czego dążymy. Będziemy zmierzać w tym kierunku, w tym kierunku już podążaliśmy.
So I would like to hear that from you to us, we could hear
Także chciałbym usłyszeć, jak mówią nam Państwo dzisiaj,
um, the, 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 that Ukrainian choice for Europe from you.
że ten europejski wybór Ukrainy.
I have, have a, some time off here because we have breaks between the missile strikes and
Mam teraz chwilę czasu, ponieważ są przerwy między atakami, między bombardowaniami.
bombardments. And this morning was a very tragic one for us.
Dzisiaj rano, no to był bardzo tragiczny czas.
Two cruise missiles hit Kharkiv, the city which is located to the borders of the Russian Federation.
Wysłano pociski na Charków. To jest miasto położone blisko granicy z Federacją Rosyjską.
There were always many Russians there, and they're always friendly.
Tam zawsze mieszkało bardzo wielu Rosjan i oni byli zawsze przyjaźni.
There were warm relations there.
Tam były bardzo ciepłe stosunki.
More than twenty universities are there.
Ponad dwadzieścia uniwersytetów jest tam.
It's the city that has the largest number of universities in our country.
To jest miasto, które ma największą liczbę uniwersytetów w naszym kraju.
The youth is bright, smart there.
Młodzież tam jest bardzo mądra.
The people who gathered there all the time and was gathering there all the time for celebrating all celebrations at on the largest square in our country, the Freedom Square.
Ludzie, którzy się tam gromadzili, żeby świętować różnego rodzaju święta. Tam jest też Plac Wolności, największy w mieście.
And, and this is the largest square in Europe, and that's true.
To jest największy plac w Europie, to prawda.
This is called the Freedom Square. Can you imagine this morning, two cruise missiles hit this Freedom Square.
To jest Plac Wolności i dzisiaj rano dwa pociski uderzyły w ten Plac Wolności.
Dozens of killed ones. This is the price of freedom.
Dziesiątki zabitych. To jest cena, jaką płaci się za wolność.
We are fighting just for our land
Walczymy. Walczymy za naszą ziemię i za naszą wolność.
and for our freedom, despite the fact that all large cities of our country are now blocked.
Pomimo tego, że teraz nasze miasta są zablokowane, wszystkie.
Nobody is going to enter and intervene with our freedom and country.
Nikt nie wejdzie na terytorium Ukrainy z interwencją.
And believe you me, every square of today, no matter what it's called, is going to be called as today Freedom Square in every city of our country.
Każdy plac, nieważne jak on się nazywa, będzie od dzisiaj nazywany Placem Wolności. W każdym mieście w naszym państwie nikt nas nie złamie, jesteśmy silni, jesteśmy Ukraińcami.
Nobody's going to break us. We are strong. We are Ukrainians. We have a desire to see our children
Mamy to pragnienie, żeby zobaczyć nasze dzieci
alive. I think it's a fair one.
i chcemy, żeby te dzieci były żywe.
Yesterday, sixteen children were killed.
Wydaje mi się, że to jest coś, na co zasługujemy. Wczoraj szesnaścioro dzieci zabito i prezydent Putin znów powie, że to jakaś operacja, że oni tylko uderzają w infrastrukturę wojskową.
Again and again, President Putin is going to say that is some kind of operation and we are hitting a military infrastructure. Where are our children? What kind of military factories do they work at?
Jaką infrastrukturą wojskową są nasze dzieci?
What tanks are they going with? Or launching cruise missiles?
Na jakich czołgach one jeżdżą?
He killed sixteen people just yesterday.
A dzieci padają ofiarami.
Dear Uh, our people are very much motivated, very much so.
Nasi ludzie są bardzo zmotywowani, walczymy.
We are fighting for our rights, for our freedoms, for life, for our life.
Walczymy za nasze prawa, za nasze wolności, za nasze życie.
And now we're boring for, we're fighting for survival.
Walczymy o to, aby przetrwać.
And this is the highest of our motivation.
I to jest najwyższy rodzaj motywacji.
But we are fighting also to be equal members of Europe.
Walczymy również o to, aby być równymi członkami Europy.
I believe that today we
Wierzę w to, że dzisiaj
are showing everybody that's exactly what we are.
pokazujemy wszystkim naszą prawdziwą twarz.
The European Union is going to be much stronger with us, that's for sure.
Unia Europejska
Without you, Ukraine is going to be lonely, lonesome.
jest nas ogromnym wsparciem. Bez państwa
We have proven our strength.
Ukraina będzie samotna. Myśmy już pokazali naszą siłę.
We have proven that as at a minimum, we are exactly the, the same as you are.
To jest, pokazaliśmy dowód na to, że przynajmniej jesteśmy dokładnie tacy sami jak państwo.
So do prove that you are with us.
Także proszę też udowodnić, że państwo są z nami.
Do prove that you will not let us go.
Proszę udowodnić, że nas państwo nie zawiodą.
Do prove that you indeed are Europeans.
Proszę udowodnić, że rzeczywiście są państwo Europejczykami
And then life will win over death and light will win over darkness.
i wówczas życie wygra ze śmiercią, a światło z ciemnością.
Glory be to Ukraine.
Sława Ukrainie. Chwała Ukrainie.